Serdecznie. Chciałbym dzisiaj pokazać film odnośnie jakie preparaty stosuję w mojej hodowli gołębi ozdobnych. Jak wiadomo, wszędzie są filmy poświęcone gołębiom pocztowym, a nie ma takich filmów, co stosować przy hodowli gołębi ozdobnych. Więc w skrócie chciałbym tutaj zaprezentować każdy produkt. Zaczynajmy od Probioku, Probwet, stosowany w trakcie zaburzeń przewodu pokarmowego, w pierwszych dniach życia młódków. Jest podawany do wody. Fajny produkt. Kolejny z firmy SLWet, Biokalwet. Też tutaj hodowla, wiadomo, SLWecik, odporność, płodność, wydolność. Ten produkt był podawany w czasach, gdzie parowałem gołębie. Biokal tutaj przy wychowie, katalizator też w lotach, w pierzeniu. Pulmowet wspiera drogi oddechowe. Produkt, który podaje na drogi oddechowe. Eliksir zdrowia to jest przeciwgrzybiczny, przeciwbakteryjny, udrażniający też drogi oddechowe. Duża zawartość czosnku, aż 79%, więc też jest podawany, często był podawany zimą. Dalej B-kompleks. B-kompleks, często miałem problemy z tak zwanym kręćkiem. Dzisiaj jest podawany B-kompleks i ten problem znikł. Nie ma już tak, że jest ten, jak to się mówi, przysłowiowy kręciek. Co tutaj jest? Salmokolin Adeno. Preparat, który wielu hodowców używa, wielu hodowców poleca niby. Polecany był też w sklepie, więc dlatego go wziąłem. Jest tu wyciągi z ziół, między innymi z jeżówki purpurowej, więc no zobaczymy, chociaż nie jest tak, jest tak od czasu do czasu po prostu podawany. Grit mineralny podawany był, lecz przestałem go podawać. Często gołębie lały, więc wydaje mi się, że do tego gritu albo firma, albo po prostu coś robię nie tak, albo ten grit jest przestarzały był. Przestałem podawać, wszystko wróciło do normy, wszystko jest fajnie. Tutaj zakwaszacz z Leśnej Doliny jest też podawany.
Do pojnika na przemian z cytryną. Cytryna jest wyciskana cała też do pojnika, czasem pół cytryny, więc on jest podawany na przemian. Dalej to jest mikrostop, tutaj z takim triksoksanem naturalnym. To jak coś się dzieje, są podawane preparaty. Ostatnio nie mieliśmy okazji podawać tych preparatów. Preparat jest też z wyciągów, zwalcza tam żółty guzek, kokcydiozę, więc on jest od czasu do czasu podawany. Final Sprint podawany w czasach dobrych treningów ciężkich. Fajnie potem gołębie chodzą na przemian z energią na loty, z elektrolitem ATP. Jest fajny produkt. Co dalej? Ovigor Mineral. Minerały jak najbardziej do wody. Tutaj też jest stosowany Kolikao. Dużo hodowców zachwycało się tym Kolikao, że taki dobry na biegunki. Był podawany jakiś czas. No niby było wszystko ok z tym kałem. Jest, ale na razie nie podawany. Sól do kąpieli dla gołębi podawana 2 razy w tygodniu. Probiok 1 Omega. No myślę, że tutaj ten produkt obowiązkowo. W czasach lęgów fajny produkt. Nie ma, odkąd podaję ten produkt, nie mam problemów z biegunkami gołębi. Fajne kupy. Często raz, dwa razy w tygodniu jest podawany. Tutaj w tej małej buteleczce jest to produkt na wszy u gołębi. Podawany. Często mieliśmy takie gołębie, które były bardzo zawszowione, więc ten produkt też jest. Makromineral Kompleks. Produkt, który jest na zmianę podawany, często jest u nas podawany warzywa, często robione przeze mnie, czyli tam buraki, marchew, pietruszka, seler, czosnek, a jak nie jest podawana taka mieszaneczka na karmę, jest makromineral podawany kompleks.
Tutaj Vital Gel. Też na karmę witaminy, prosto forma i zdrowie, prosto z natury. Dużo witamin, też w czasie lęgów jest podawany. Jakiś czas temu też był podawany MIG 1 na karmę. Chociaż już tego nie stosuję. Oczywiście w mniejszych dawkach był podawany, jak jest dla innych zwierząt, ale był podawany, więc tak to na razie tutaj leży. Choć no, na dzień dzisiejszy nie jest to podawane. Doksycylina, jak coś tam się dzieje, chociaż też nie mamy teraz problemów z drogami oddechowymi, jest podawana, była podawana przynajmniej jakiś czas. Na razie jest tutaj tyle. Leśna Dolina, zdrowe skrzydło. Preparat fajny, mieliśmy problemy często ze skrzydłami, zapadały na skrzydła, więc tutaj był polecany ten produkt. Fajnie się sprawdza, nie mamy na razie problemów ze skrzydłami, więc jest podawany cały czas na karmę. Dalej drożdże tutaj z pyłkiem pszczelim, na rozród i loty. Kolejne drożdże tutaj wzmacniające z witaminą C, więc też to jest podawane na karmę. Oczywiście nie żałujemy tutaj pokrzywy, oregano jest tutaj non-stop podawane na karmę. Lecytyna w płynie się kończy, ale czy loty, czy rozpód, tak jak teraz, podawana na karmę. Miks naturalny podawany do wody od czasu do czasu. Olejek energetyczny, dużo zawartości oleju z ryby, więc oleju sojowego, więc tutaj też jest fajny produkt podawany. Energia na loty. Energia na loty jest podawana wtedy, kiedy już gołębie latają, kiedy są osłabione. On jest wtedy podawany na zmianę z elektrolitem z ATP. Dalej tutaj Herba Mix. Fajnych, dużo ziół przy dolegliwościach jelitowo-żołądkowych, stanach zapalnych jelit, uciążliwych biegunkach, to profilaktycznie też jest podawane na karmę. No i tyle by było w tym temacie. Fajnie by było, jakby był jakiś od Was komentarz. Co podajecie jeszcze, czego nie podawać. Na pewno z mojej strony będzie film Już niedługo odnośnie preparatów na loty, jakie stosować, co jest sprawdzonego. Wiadomo, że jest tego dużo. W większości ludzi metodą prób i błędów kupuje, raz jest zadowolony, raz nie jest zadowolony. Fajnie by było, jakby po prostu powstał taki film, wydaje mi się, gdzie nie trzeba było by eksperymentować, tylko od razu, żeby było wiadomo, co jest dobre, a co nie. Wiadomo, nie jest to tu, tutaj nie reklamuję jednej firmy, reklamuję wszystkie firmy te, które stosuję. Wydaje mi się, że na dzień dzisiejszy to, co tu jest, to wystarcza, chyba że ewentualnie macie jakieś propozycje, fajnie by było w komentarzu napisać. Na pewno też będzie kolejny film odnośnie preparatów na loty, które stosuję i które są godne polecenia, a które nie. Więc niebawem będzie kolejny film. Dziękuję wszystkim oglądającym i pozdrawiam.